Hej, hej, z tej strony Masters of Bricks, witam Was w kolejnej recenzji. Dzisiaj przyjrzymy się zestawowi z serii Minecraft. Zobaczymy, czy warto, co tu możemy znaleźć, bo jak widzicie, są to troszkę inne, e, troszkę inna seria niż e, cała reszta LEGO, e, no może za wyjątkiem Technic i Friends. E, duże, dużo mają wspólnego norma, z, norm, z innymi seriami, ale jest troszkę różnic, więc temu się przyjrzymy za chwilkę. Ale zanim przejdziemy do zestawu, przyjrzyjmy się może instrukcji. Jak widzicie, jest w takim standardowym dość rozmiarze, takich niedużych, może średnich zestawów. No, na początek widzicie oczywiście logo LEGO Minecraft oraz cały zestaw, który za chwilę sobie omówimy. I tak, no jest troszkę różnic z tego, co zauważyłem do innych serii. Standardowo podział na woreczki to się nie zmieniło, ale tak, w pierwszym woreczku mamy tutaj oprócz jakiejś części zestawu mamy do zbudowania tak jakby akcesoria, które są już gotowe, w, dodawane do zestawu, takie dość ruchome, mobilne, plus figurki. Figurki też się różnią od zwykłych LEGO. Torsy i spodenki mają takie same, ale główki już e, znane z serii są kwadratowe, no bo jest to świat e, oczywiście. O, widzę, że mi światło za bardzo tutaj nachodzi. Sobie może troszkę oddalę. E, główki mają kwadratowe, bo jest to świat oczywiście, jest to świat e, pikseli, więc wszystko jest jak najbardziej kanciaste, jak tylko można. E, I tak, no tutaj wiadomo, mamy każdą postać, e, większość postaci jest składana z elementów, jak tutaj widzicie, nietoperza, jemu też się przyjrzymy. Mamy tutaj e, dobrze znany dla fanów oczywiście tej serii, ale nie znam chyba osoby, która by nie słyszała choć troszkę o Minecrafcie. No i tu mamy też ten e, klocek T N T, mamy minerały, dwa rodzaje, tu jest ten niebieski, nie pamiętam co to było, ale tu wiadomo, że to złoto.
Tutaj też wiem, że coś było związane z lawą. Tu mamy węgiel, jak, jakiś kawałek bloku, roślinki i oczywiście pochodnia. Ona jest chyba najczęściej występująca wraz z minera-, minerałami w zestawach z tej serii. No i jeśli chodzi o budowanie, jest dość takie powtarzalne, e, mało skomplikowane, ale też, e, mi to na pewno sprawia to przyjemność, takie budowanie, można to fajnie pokombinować, a plusem jest to, że można też te wszystkie zestawy sobie łączyć, e, w jakąś większą całość, w większą mapkę. E, no i jak na takie małe zestawy, to też Wam później jeszcze coś powiem, jest coś interesującego. Ja ten zestaw kupiłem dlatego, żeby sprawdzić też poniekąd tą serię, czy to warto, jak to w ogóle wszystko wygląda od środka. Tutaj mamy pewne funkcje, zbiór elementów i tak, tu mamy jeszcze kilka zestawów, e, z tej serii, są i mniejsze, ale no kwotowo to też jest, e, za taki mały zestawik chyba coś koło pięćdziesięciu złotych, jak nie więcej. E, więc no, cenię sobie, bo katalogowo takie zestawy kosztują sto złotych, więc, e, tu zawierają około dwustu elementów, ale i tak jest sporo zabawy. No i tu jest właśnie propozycja złączenia tych wszystkich zestawów w jedną jakąś wioskę, większą mapkę i to już naprawdę robi wrażenie. Dobra, zobaczyliśmy oczywiście, jak to wygląda z instrukcją, dużych różnic nie ma. E, to, co było najważniejsze, Wam powiedziałem. Dobra, jeśli chodzi o sam zestaw, no jak widzicie, nie jest zbyt ogromny. No, zestaw zawiera dwieście czterdzieści jeden elementów. Wielkość, wymiary tego zestawu, szerokość to dziewiętnaście centymetrów, wysokość jedenaście centymetrów i głębokość tutaj, bo tu mamy jeszcze z tyłu jedną płytkę, głębokość to czternaście centymetrów. Więc nie jest zbyt duży ten zestaw. E, ja za niego zapłaciłem siedemdziesiąt osiem złotych, coś takiego, e, bo w takiej cenie można dostać, a katalogowo to jest koszt dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc mm, oszczędziłem jakieś dwadzieścia złotych. Akurat wtedy miałem darmową przesyłkę, bo zamawiałem wtedy kilka zestawów, więc tu już się opłacało. Troszkę zaskoczony tą serią, bo podchodziłem do niej troszkę z dystansem. I jeszcze właśnie, bo nie powiedziałem w ogóle, mm, jaki to jest w ogóle zestaw, bo jest to zestaw siedem jeden jeden cztery jeden, e, jaskinia zombie. Jak to już widzicie, mamy, e, dwa zombiaczki, jeden jest troszkę inny, ale o tym za chwilkę.
Może przejdźmy do samego zestawu, figurkami się zajmiemy za chwilę. I tak, jeśli chodzi o sam zestaw, no on jest zbudowany z takich dość prostych elementów. E, typu większość tej budowli to są płytki i e, cegiełki. E, najczęściej to są właśnie dwa na cztery, dwa na sześć czy dwa na dwa. E, oczywiście jakieś płytki też tutaj się znajdą. Sporo takich gładkich elementów z jednym studem też tutaj się znajduje. E, większość zestawu też jest w takiej podobnej kolorystyce zbudowana, czyli mamy tą jaśniejszą zieleń, woda to oczywiście niebieski, e, sporo tych ciemno i jasno-szarych elementów, e, więc to jest takie charakterystyczne dla tego zestawu. No oczywiście lawa to pomarańczowa jest. E, tutaj mamy właśnie z tyłu troszkę e, lawy, więc to jest też fajne w tym zestawie, że te elementy są dość pikselowate, ale mają swój urok, mają coś w sobie, co mnie na pewno nie odstraszyło i mam nadzieję, że nie tylko mnie, bo na pewno jeszcze coś się pojawi z Minecrafta, na pewno coś chcę jeszcze sobie kupić, żeby sobie powiększyć tą właśnie konstrukcję. Poza tym mamy też do dyspozycji kilka propozycji przebudowy tego zestawu, bo są to takie dość mobilne elementy, które można sobie poprzestawiać. Teraz, do, bo te zestawy może Wam pokażę, jak to od spodu wygląda. No właśnie. Od spodu są one czepiane takimi e, pojedynczymi elementami i to można sobie te płytki odczepiać do woli i poprzestawiać. Tutaj Wam zdradziłem jedną funkcję, ale o tym za chwilę. E, I tak, mają charakterystyczne elementy, tak jak wspomniałem. E, te oczywiście latarnie są charakterystyczne praktycznie w, jak nie w każdym zestawie. Prosto zbudowane z trzech elementów. Ten piecyk z nadrukiem, więc to jest fajne. Mamy oczywiście dwie wersje. Jeden, w którym już coś sobie pieczymy, a tutaj mamy jeszcze niezapełniony. Dość ciekawy element ta drabinka. Te płotki też są e, często występujące w tych zestawach. Tu mamy element Właśnie z tym T N T, też z nadrukami, więc ja w tym zestawie nie spotkałem żadnych naklejek, więc to też jest kolejny plus tego, tej serii. Tu mamy oczywiście jakieś imitacja, e, bambusa. Tu mamy oczywiście kwiatek. No, w sumie te elementy chyba wróciły w tej serii, bo wiem, że one były kiedyś dostępne w starszych zestawach, a teraz ten element wrócił znowu, bo jest dość prosty i taki dość oporny moim zdaniem jako roślinka. No mamy w zestawie takie dwa e, tutaj, jak widzicie. Taki element z, e, właśnie tutaj, e, rudą węgla, które jest też delikatnie zaczepiane, żeby mógł, można było tutaj właśnie sobie, e, to jakoś wykorzystać w zabawie, że sobie zdobywamy kilofem i to odpada i sobie zbieramy. E, tam jeszcze w środku mamy rudę, e, złota oraz tego czerwonego, tylko tutaj ciężko wam pewnie to dostrzec, z tej strony bardziej widać. Jak tam widzicie, jeszcze jest jedna taka, można powiedzieć, figurka, ale to zaraz też do tego przejdziemy. I tak, jeśli chodzi o takie małe zestawy, mamy i tak, yy, kilka funkcji bawialnych, co w takich mniejszych zestawach też ciężko znaleźć czy też dodać. A tutaj, e, postarali się i, e, można tutaj się pobawić, bo na przykład mamy tutaj taką oto dźwignię, gdzie spada nam właśnie te sztabki żwiru. Ci, co grali w, mm, grali właśnie w Minecrafta, to wiedzą, że właśnie sztabki żwiru, one spadają właśnie, e, jeśli nie mają pod sobą podłoża, więc to jest tutaj z-, jakby wczep-, wszczepione w zestaw, że tak jak to, mm, fani serii, e, z gry, e, mogą też to dostrzec w zestawach LEGO. Druga część zabaw, e, zaba-, e, funkcja zabawowa to jest właśnie tutaj mamy taką oto dźwignię, która służy nam do wystrzelenia tego oto T N T. Nie wiem, czy mi się to uda, bo dość ciężko to chodzi. Trzeba troszkę się wysilić, więc mniejsze dzieci to chyba za bardzo się nie pobawią. No. Ale tu widzę, że to mi się bardziej wygina niż, niż, yy, niż właśnie to działa. Może wam od tej strony jakoś pokażę. To powinno wystrzelić, ale ciężko chodzi, więc to nie jest do końca takie sprawdzone. Ale postaram się jakoś.
Bo to powinno wypchnąć ten element. Tylko że ja się boję, że mi się zaraz połamią te klocki, chyba że to jakoś... O, chyba może nie trzeba tego tak mocno wciskać po prostu. No i naciskami to powinno wyskoczyć, ale jak sami widzicie, to nie do końca działa tak, jak powinno. Ale pomysł jest bardzo ciekawy, więc nie ma co narzekać. Więc jak na taki mały zestaw, dwie funkcje bawialne, to jest naprawdę coś fajnego. Jak widzicie, wszystko jest też wystylizowane w tej samej tematyce, jak to wszyscy znają, więc tu nie mamy co się doczepić. Ja jestem naprawdę zadowolony z tego zestawu, więc yy, nie ma takich dużych minusów, żebym się zniechęcił do tej serii. Obejrzeliśmy sobie zestaw. Zaraz przejdziemy do minifigurek i zobaczymy, jak to tam się wszystko sprawdza i czy naprawdę warto. Pierwszą z minifigurek jest główny bohater serii, czyli Steve, który ma tutaj po części e, część zbroi. E, W tym wypadku ma hełm, ale można jeszcze mieć kilka innych elementów. Jest to oczywiście w kolorze srebra, zależy z jakiego minerału zbudujemy, e, skraftujemy, to taki będziemy mieć właśnie e, część e, zbroi. No i do dyspozycji, z tego co widziałem w innych zestawach, można mieć w każdym właśnie z czterech minerałów, czyli drewniany, złoty, ze srebra i właśnie z diamentu. Więc fajnie mieć taką kolekcję i sobie później to modyfikować swoje minifigurki. I tak, no jak widzicie, jest ona kanciasta. Jest wpinana po prostu na zacisk, a nie na studa, jak to było w minifigurkach. Dość właśnie odwzorowany z tego, co znamy z gry. Ma mały nadruk na torsie, taki mały, mały piksel, który nam tutaj sugeruje właśnie kawałek torsu, no i niebieską taką koszulkę oraz fioletowe spodnie. W ręce trzyma ciasteczko, to jest akurat znany element z innych serii. No i tutaj jest specyficzny element, akcesoria dla tej serii, czyli kilof ze srebra, więc tutaj figurki są na plus, są inne, ale mi to nie przeszkadza. Fajnie mieć taką w swojej kolekcji. Kolejna to jest oczywiście dorosły zombie. W sumie odzieżą się za bardzo nie różni, ma tylko tutaj zielony tor zamiast właśnie takiej koloru skóry. No i tutaj mamy nadruk Dobrze znany także fanom serii. No i zielone ręce, więc tutaj akurat nie ma za dużych różnic, nie ma co opowiadać, bo to wszystko omówiliśmy już wcześniej. I ten element naprawdę jest dla mnie dość ciekawy i inny, bo mamy takiego baby zombie, co naprawdę e, mnie zaskoczyło w tym zestawie, bo w sumie nie, nie zwracałem uwagi na to, co się takiego znajduje. Po prostu sobie chciałem wybrać jeden z zestawów tych tańszych, żeby sprawdzić, jak ta seria wygląda. No jest to taka miniaturowa wersja tego zombie, co obejrzeliśmy go wcześniej, więc też naprawdę ciekawy element i dość rzadki. Na końcu filmu też się przyjrzymy tym elementom rzadkim, może to też Was dla tych, tej serii i tego zestawu właśnie Was zachęci. No i tutaj mamy, e, może to nie jest do końca minifigurka, ale jedna z postaci zbudowana z elementów. Ma tutaj nadruk na tym, e, na tej płytce jeden na jeden, e, co też się dość rzadko zdarza, że Lego drukuje tutaj na tej części nam jakiś nadruk. No i jest zbudowany z kilku elementów i naprawdę przypomina takiego pikselowa, pikselo, piksel, pikselowatego nietoperza. On ma oczywiście funkcję taką, że można go sobie złożyć w pozycję taką jakby uśpioną i w tym momencie sobie wisi jako taki e, śpiący nietoperz i czekający na jakąś ofiarę, aż coś się pojawi. No i tutaj mamy oczywiście zabawną scenkę, jak to właśnie nasz główny bohater ucieka przed dwoma zombie, w sumie jeden, półtora zombie. E, I tutaj też wam wcześniej nie pokazałem, mamy taki element za, e, zamieszczony, żeby sobie umieścić właśnie ten, tego nietoperza, który sobie tak fajnie wisi. A jeszcze jeden element, który teraz w sumie zau-, zauważyłem, to mamy tutaj schowany też jeden z minerałów i sobie też nasz bohater i w trakcie zabawy możemy go sobie wydobywać, bo te elementy są tak zbudowane, żeby się trzymały na jednym studzie i była łatwość do nich dostępna, więc to też jest fajna, e, możliwość zabawy, że możemy sobie wszystko dostosować do swoich potrzeb i naprawdę sporo kombinacji porobić i się, e, dobrze bawić. E, I to jest właśnie plus tych zestawów, że mamy taką możliwość i dużo kombinacji możemy zrobić. Jeśli mam Was zachęcić do tego, e, go polecam. E, teraz akurat możemy go kupić za jakieś sześćdziesiąt złotych na Allegro, e, plus przesyłka.
więc wyjdzie nas około siedemdziesięciu pięciu. Chyba że posiadacie Allegro Smart, to możecie go zamówić z darmową przesyłką. Na tą chwilę najniższa cena tego zestawu była w listopadzie tamtego roku i wynosiła czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt dwa, więc możecie też poczekać, aż ta cena z-, trafi, aż ten zestaw trafi na jakieś wyprzedaże czy też promocje, no bo to jest zestaw z dwa tysiące osiemnastego roku, więc niedługo podejrzewam, że będzie, e, będzie się, e, trzeba pozbyć i, i podejrzewam, że jakieś obniżki cen się pojawią. Tym bardziej, że niedługo, e, jest taki okres wyprzedaży, więc możecie jeszcze na niego trafić. E, jeśli chodzi o, e, jakieś elementy rzadkie, oczywiście umieszczę Wam, e, listę tych najrzadszych elementów, a na pewno ich jest sporo, bo jest mm, kilka takich, e, które występują tylko i wyłącznie w tej serii, więc jeśli nie pojawia, nie po, nie posiadacie żadnego, no to innym sposobem nie, e, zyskacie tych elementów. Jeśli chodzi o rzadkie elementy, to na pewno, e, wszystkie te torsiki, e, bo nóżki to są, e, jednokolorowe, bez nadruku, więc je można jeszcze spotkać, ale główki, torsy, e, oczywiście, e, ta mała wersja zombie jest dostępna tylko i wyłącznie w tym zestawie, więc jeśli chcecie być posiadaczami takiej oto minifigurki, e, musicie oczywiście nabyć ten zestaw, bądź też sobie, e, znaleźć na Bricklinku samą tą figurkę. E, nietoperz też jest dość rzadkim, e, elementem, jeśli chodzi o ten nadruk na tej płytce jeden na jeden i jego skrzydła, e, gdzie po-, e, pojawiają się w czterech czy sześciu zestawach. E, te elementy podejrzewam, że tylko w serii, e, Minecraft. E, nadruki tego pieca też i wyłącznie ta seria. Tak samo te wszystkie, e, akcesoria typu kilof, e, takie typowo minecraftowe, to oczywiście tylko w tej serii możecie dostać. E, no i tutaj głównie i wyłącznie te, e, elementy z nadrukami i typowo minecraftowe to są tutaj taką rzadkością, więc jeśli nie jesteście fanem tej serii i nie jest wam potrzebne zdobycie tych elementów, no to nie będę was zmuszał, ale naprawdę warto i sami widzieliście, że mamy tutaj sporo zabawy i kombinacji, e, do wyboru, żeby się dobrze bawić. No i na półce, e, też dobrze to wygląda, a jeśli zdobędziemy kilka takich zestawów, to można naprawdę połączyć to w fajną, większą mapkę, e, i świat właśnie Minecrafta. Więc to by było ode mnie tyle. Jeśli kogoś zachęciłem, to proszę o komentarz, oczywiście like i subskrypcję, żeby dalej obserwować recenzje, które się będą pojawiać w najbliższej przyszłości i, i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!